Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kalip, a to jest gra Mass Effect 2. I filmik na konkurs KAMPANIA SAPPHIRE. Jeśli myślicie sobie, dlaczego nie nagrywam gameplaya z Mass Effect 1, trójki to znaczy, to dlatego, że z trójki aktualnie nagrywam serię. Kurde. Kurde, jak ja dawno w to nie grałem. Shepard, bierz strzelbówę. W końcu jestem strażnikiem. Ostro. Fast, fast, fast. Co ja tu miałem zrobić? Otwierać.
Jest przejście. Idę dalej.
Kurwa.
Nie mogę.
A nie, tu nie ma granicy. Ktoś ma tu coś. Tarcza getów. Jebaj sondę. Jeb, jeb, jeb.
Pośpiesz się, Shepard, tu się robi gorąco.
Fast. Dobra, czysto. Jedziemy dalej. Go, go, go.
No już, Shepard, upiekę się tu żywcem.
Spoko, laska, nie sraj. Co jest? A! Tam coś ominąłem. Fuck you, bitch. Zapomniałem, kurde.
Tu jest jak w piecu, musisz znaleźć ten zawór, Shepard.
Sorki, sorki. Tam jest, kurde. Szybko, Shepard. Błagam. Ledwo.
Dobra robota, Shepard. Ruszam dalej.
Jezus Maria. A się zagapiłem. Jak ja wymiatałem tym szturmowcem, przepraszam, szturmowcem wcześniej. O Jezu. Tu otwierałem, dobra.
Droga wolna. Idę dalej.
Fuck.
Kurde, nie. Nie mogę zginąć, nie zgadzam się. Ile HP? Uciekaj szybciej, uciekaj, uciekaj. Kurwa mać! No, uff.
Jest przejście. Idę dalej.
Spoko, zmieniłem taktykę. Amunicja. Łatwo palna, tak, spalę was. Co my tu mamy? Ciężka szarża, przyciąganie.
Znowu zablokowane. Musisz znaleźć odpowiedni zawór.
Luzik, spokojnie.
Jeśli będę musiał roznieść cię na
Fast, fast, fast. Dobra.
strzępy, zrobię to.
Jeb. Dobra, zginął. Co my tu mamy? BUM! Nie, jak ten jest, to ja uciekam. Jeśli ktoś tym, o. No o to chodzi. Boom. Tak.
Droga wolna. Idę dalej.
Jak lubię tego Mass Effecta. O, nawet tym widać. Fast, fast, fast.
Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć, Shepard. Dam znać, jeśli znów będę potrzebować pomocy.
Przełączamy broń. Fasting. Fast, fast. Jeba, ja kształcenie. Wszyscy żyjecie? Spokojnie, spokojnie.
Przejmuję
Aj. Ty jebaj sondę.
kontrolę.
Znowu zablokowane. Musisz znaleźć odpowiedni zawór.
Kurde, chyba... Nie, nie ominąłem. Tam jest, dobra.
Moje ataki rozniosą cię na strzępy.
Poczekaj chwilę, Junia. Szybcio zmieniaj broń na... Tak, to.
Pośpiesz się, Shepard. Tu się robi gorąco.
Spokojnie. Dobra.
Jest przejście. Idę dalej.
Spokojnie, spokojnie.
Tu też? Tak, tu też. Jedziemy dalej, dalej.
Dobra robota, Shepard. Ruszam dalej.
O, z tego was. Nie, nie, jak kręgle. Kurde, nie ruszaj się.
Nie mogę
Nie, nie. Wiecie co? Z tego co pamiętam, to ta broń robiła niezły rozpierdol. Kurde. Długo się ładuje. Nie. Dajcie mi naładować broń.
Jeszcze jeden zabór, Shepard.
Szybko, szybko. What the fuck? Zabiło mnie to. Jezus Maria. Nie ma znaczenia.
Dobra robota, Shepard.
Kurde. No co, nie najdalej. Kręgle.
Nie dosięgnę celu.
Kolejny padł.
Znowu na ciebie czekam, Shepard.
Spokojnie, spokojnie.
Jesteśmy zwiastunem.
Z takiej odległości może bym walnął.
Chyba już niedaleko do końca.
Tak powinno być dobrze.
Nasza moc nie ma sobie równych.
Szybko. Obym nie zginął, obym nie zginął. Yeah!
Jeszcze jeden zabór, Shepard.
Zajebiście. I po nich wszyscy nie żyją. No zajebiście. Umia być, please, yeah, yeah. Co jest teraz? Nie wiem, że się zacięła ta gra. No super. Dajesz, Shepard. Skopnę tym zniżeniem te jebane tyłki. Szybko! Zapora taktyczna! Fast, fast, fast!
Zajęliśmy pozycję. Trzeba szybko otworzyć te drzwi.
Szybko, szybko!
Idź, osłonimy cię!
Osłona taktyczna, tak. Shepard.
Mamy problem! Drzwi się zacięły!
To je wyważ, kurwa. Z główki.
Tak jest!
Strzelaj, Shepard, strzelaj, strzelaj, szybko strzelaj. Strzelaj, szybko strzelaj, oh yeah.
Ogień zaporowy! Nikt nie może przejść przez te drzwi!
Tak, współpraca.
Świetnie, Można na ciebie liczyć.
Zajebisty przykład współpracy w Mass Effectie.
Shepard, musisz to zobaczyć.
A, jest alarm, to znaczy, że musimy kończyć już. W takim momencie szybkim się pożegnamy. W takim razie to była gra Mass Effect 2 i po prostu na konkurs.
Wróciłeś po nas.
W takim razie żegnam was wszystkich.
Nie porzucamy naszych.
Innym uczestnikom życzę powodzenia.
A co z resztą? Wiesz, gdzie są?
Ich już nie ma.
A ciebie, Rojo, pozdrawiam, jeśli to oglądasz.
Zostałam tylko ja.
W takim razie żegnam was.
Widziałam, jak umiera.